Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Partnerem tej serii jest marka Quaro, czyli hamulce i elementy zawieszenia do Twojego samochodu.
Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Dobra, zaczynamy, bo dawno mnie nie było i powiem Ci, no, <laughs> kilka jak kilka, ale słuchajcie, to co widzicie, to jest silnik do naszej sali.
No, kilka dni. No już powoli poskładany.
Jest, nie było żadnych niespodzianek większych?
Nie, poskładaliśmy. Wszystko było w porządku. Pierścienie te, które były dopasowane do żeliwa, założyliśmy do żeliwa. Nowe panewki. Przy okazji ślizgi.
Panewki nowe w końcu założyłeś, tak? Jakby, bo tak patrzyliśmy na to, że one były fajne, ale z drugiej strony lepiej zakładać chyba...
Tak, oczywiście, wszystkie. Nie, wszystkie poszły nowe, korbowodowe, główne, oporowe również. Mimo że one tam się mocno nie zużywają przy tych przebiegach, ale wszystkie są wymienione na nowe. Jeszcze będziemy go musieli jakoś tam trochę obmyć, bo jest taki trochę brudny jak brudny, ale no do obmycia jeszcze, do wyczyszczenia.
Ty, ja się nie mogę doczekać, jak to będzie w ogóle chodziło, jak to będzie działało, bo te nowe tłoki, które są tutaj, wiesz, malowskie, te 3D w nowej technologii robią, to jakby wiesz, to wszystko powinno fajnie zadziałać w tym motorze.
Tak. Tak. Więc jest wszystko porobione, poskładane, poustawiany rozrząd. Mogę Ci pokazać mniej więcej, jak wyglądały te wszystkie rzeczy od tego silnika, bo to jest też ciekawe.
No właśnie, bo teraz tak, wymieniłeś panewki, oczywiście pierwsze co to rozrząd, tak?
Tak, rozrząd. Tu masz na przykład pokazane, jak wyglądają ślizgi po 200 tysiącach, nie?
Ślizgi.
One powinny być gładkie mniej więcej tak, jak to wygląda tutaj, nie?
Tak. A powiedz mi, a ile w Porsche, co ile się powinno wymienić rozrząd?
A te się kompletnie już rozpadają, kruszą. Główny, wiesz co, powinno się wymienić tak gdzieś 130 tysięcy, to jest pierwsza wymiana, bo już zaczyna zgłaszać błędy.
A ten był wymieniany, jak tak patrzysz na to?
Nie sądzę, no myślę, że to przejechało 70, nie sądzę, więcej.
Właśnie wygląda dużo gorzej, a z drugiej strony, wiesz, fura była serwisowana zawsze w serwisie Porsche, więc
No. Ale mogli tego nie robić. Mogli tego nie robić, tak.
po prostu.
Tutaj główny też widzisz, mocno jest wytarty, nie? Tu już zaczynało tego materiału powoli brakować.
Mhm.
No i główne tak samo, już mają tutaj takie w niektórych miejscach ślady, wiesz, zaczyna materiał odpadać, w związku z czym też to wymieniliśmy wszystko na nowe, nie?
Dobra, Michał, czy uważasz, że to, co zrobiliśmy teraz przy tym motorze, to jest taka gwarancja kolejnych 100, 150, 200 tysięcy kilometrów?
Tak, spokojnie powinno się kolejne 100, nie, bo to rozrząd trzeba będzie za 120 zrobić znowu, nie?
Nie, spokojnie, 200. Ale nie, mówię o całym motorze, nie? Jakby o całym motorze stricte.
Tak, bo może, znaczy silnik powinien spokojnie przejeździć, natomiast sam...
Bo wytrzyma więcej na nowych tulejach, bo nie będzie miał Nikasilu na nowych tłokach.
Tak. Dokładnie.
No.
Natomiast sam rozrząd na pewno po 120 kolejnych będzie do rozebrania, bo niestety one tak mają.
On rozjeżdża się na tyle, że zaczyna zgłaszać błąd. No i to oczywiście już potem pracuje coraz słabiej. Trzeba to zrobić.
O co chodzi z tym Variocam F1? Dlaczego to jest Variocam F1?
Wiesz co, to w dokumentacji jakoś było napisane. Nie pamiętam w tej chwili, to było chyba stosowane w jakiejś tam zamierzchłej przeszłości w takich silnikach do F1 i oni tak nazwali.
No bo to daleko Porsche do F1.
Kiedyś przecież robili silniki.
No to, ale to wiesz, to nie...
Dlatego mówię, w zamierzchłej przeszłości. Nie wiem, czy to nie jest jakaś pozostałość po tych silnikach, nie?
Petarda. Słuchaj, dobra, to co? Jaki jest teraz kolejny krok? Bo jeżeli my mamy go gotowego, nowe panewki, nowe uszczelki, nowy rozrząd, coś jeszcze dokładałeś?
Uszczelnienia wszystkie, głowice też były wyremontowane, bo to przyszło wszystko.
Tak.
Teraz już tylko...
Widziałeś, że tam była walka z jedną głowicą.
Tak. No teraz już tylko samochód potrzebny i wrzucamy.
Tak? Czyli co, już?
No, tak, jak najbardziej.
Tak szybko, szybko, szybko? Dobra, czyli co? Organizuję ci Sali, żeby przyleciała do ciebie i odpalasz i pierwsze jazdy próbne.
Wkładamy, uruchamiamy. Dokładnie.
Dobra. No to tak ci organizuję, no co?
My ją sobie tutaj odpalimy, ona sobie pochodzi, wiesz, na początku i tak po włożeniu silnika trzeba ją przepompować, dopiero potem świecę wkładamy. Wydechów jeszcze nie uzbrajaliśmy, ponieważ no, wtedy ten silnik dużo więcej miejsca zajmuje. Czekamy na auto, wtedy sobie to wszystko pouzbrajamy już do kupy, jak to się mówi, i możemy to włożyć w samochód.
Dobra, to ja ci organizuję samochód, bo prawdopodobnie on już powinien być oklejony
Mhm.
z jakimiś tam brakami, ale to jeszcze sobie dopracujemy w późniejszym terminie.
Mhm. Jak najbardziej.
Dobra, super.
Także tutaj jeszcze gdzieś są cewki z niego, takie tego typu rzeczy, nie?
Ale cewek nie zmieniamy.
Także
Jakby, no jeżeli chodził na wszystkich, to nie ma co kombinować.
nie, czekaj. Nie, na razie nie. Wiesz co, one są i tak nowego typu, więc ani nie popękane, tak, ani nie są pouszkadzane, więc z nimi nie ma sensu nic kompletnie robić.
One były wrzucone nowe. Tym bardziej, że są to dodatkowe koszty, wiesz, ile kosztują cewki do...
Świece, wiesz co, po sto kilkadziesiąt złotych sztuka, więc jest ich 6.
A, czyli to nie jest, to nie ma dramatu.
Kolejny 1000, nie?
Mhm. Ale jak działa, to nie ma kombinować.
Także nie, tylko świece. Świece nowe i to wszystko. Cewki będą w porządku.
Dobra. No to działamy.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
W tej chwili elementy są pokryte już bazą lakierniczą. Wcześniej oczywiście był położony podkład, zostało to wyszlifowane, żeby było efekt finalny, żeby był idealnie gładki, w połysku. To teraz pokażemy, jak to wygląda po kolei.
To jest folia do hydrografiki. Od tego zaczniemy dzisiaj. Wycinamy odpowiednio większy kwadrat. Tafla wody musi być idealnie czysta, nie może być na niej żadnego bąbelka wody, żadnych pozostałości po poprzednim zanurzeniu. Zmniejszyłem teraz filtr tafli wody, żeby się oczyściła. To jest dziś pierwsze zanurzenie, więc troszeczkę jej pomogę. I możemy położyć folię. Ważne jest, żeby folia była położona idealnie, bez żadnego bąbelka powietrza pod spodem. Nie może płasko dotknąć tafli wody. Folia jest już odpowiednio rozpuszczona. Możemy przystąpić do jej aktywacji. Tu tak samo bardzo ważne jest, żeby element nie dotknął płasko powierzchni wody. Pilnować, czy odpowiednio się układa, nie ma żadnych rozciągnięć. Teraz pozostaje poczekać chwilę i spłukać pozostałości folii, cały żel. Tak robimy z każdym kolejnym elementem. Niestety jest to <laughs> mozolna praca, ale efekty będą obiecujące. Następnym etapem jest spłukanie pozostałości folii, żeby na elemencie został nam już sam zadruk z hydrografiki. Tak przygotowane elementy musimy odstawić do wyschnięcia minimum 12 godzin, żeby ta woda dokładnie odparowała. Następnie będą lakierowane i głęboka polerka, będzie efekt gotowy.
Siemano jeszcze raz.
Cześć.
No dobra, pokazuj, jak to wszystko wyszło.
Oglądaj, oceniaj.
Czy to jest ta próba, chwila ciszy do oceniania? Słuchaj, mi się cholernie podoba. Teraz patrzcie na to. Czekaj, po kolei. Robson, bo ja widzę, że tobie też się podoba i tu latasz z tą kamerą jak ten. To jest to na przełączniki. No super to wygląda. Powiem ci, że naprawdę spodziewałem się, że to będzie nawet trochę go... Ło, ale fajnie! Z tym napisem sali.
Zwróć uwagę, jak obracasz kierownicą, będzie jaśniał i ciemniał.
No, ale sztos. Ale śliczna. Ale petarda. Wow. Tak, to jest nad zegarami, to jest tu na tym tunelu i my faktycznie mieliśmy rację, żeby nie wszystko to było w tym kolorze, tylko żeby zrobić te odcienie. No powiem Ci, jeszcze ta listewka z boku, to wszystko jest połączone z tymi czarnymi skórami, które tutaj są.
Z rzeczy takich dodatkowych przelakierowałem jeszcze kółko tych przełączników w połysk, żeby to nawiązywało właśnie do tych zaślepek, które porobiłem i do drugiej strony w tym miejscu, nie?
Okej. Super.
Że fajnie mamy takie odbicie teraz lewa, prawa strona.
Jestem mega ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo to jest na dole przy kierownicy.
Wszystko się błyszczy.
To jest ta ramka od klimatyzacji.
Tak, to jest za kierownicą.
Tu mamy gałkę zmiany biegów z tym.
Gałka.
Oczywiście ta skórka jest do doczyszczenia i będzie...
To nie skóra, to plastik.
To jest plastik?
Tak, surowy plastik.
A, no widzisz, naprawdę?
Mhm.
A, w ładnej strukturze. Ty, no petarda. Według mnie super to wygląda. Znaczy zobaczycie, jak to będzie wyglądało na samochodzie dla tych, którzy są jeszcze nieprzekonani, ale ja wierzę w to, że to będzie dobrze wyglądało.
No, myślę, że po montażu będzie robiło wrażenie.
Zadowolony jesteś?
Tak, sceptycznie byłem nastawiony do tego pomysłu, co zresztą zauważyłeś po moich propozycjach <laughs> nieustających.
No. Tak.
Natomiast już jak zaczynaliśmy nużyć pierwsze te efekty, stwierdziłem, że będzie to ciekawie wyglądało właśnie po zamontowaniu już.
Ja uważam, że faktycznie fajnie jest przyciszyć trochę ten... Dobrze, że przyciszyliśmy trochę ten niebieski kolor, bo bardziej to gra z tym.
Mhm.
Natomiast uważam, że no, wygląda to świetnie. Dobra, to teraz podsumowując, bo tych elementów trochę było, wiesz, hamulec ręczny, te wszystkie boki i tak dalej, i tak dalej.
Nazbierało się.
A ile ty mnie skasujesz za to wszystko?
Około 2000 będzie wychodziła usługa. Musimy to jeszcze przeliczyć. Natomiast 2000 zł netto będzie bezpiecznie.
Czyli to jest, czyli w granicach tych dwójki będziemy się mieścili z tym środkiem.
Zgadza się.
Powiem Ci, że to całkiem i tak chyba spoko, biorąc pod uwagę, że w momencie, gdybyśmy ratowali na przykład drewniane elementy, To by po prostu kosztowało znacznie, znacznie więcej przy drewnie i przy zrobieniu tego wszystkiego.
Myślę, że tak.
Ale to jest hydrografiką z drugiej strony, nie jest ten. Super! Słuchajcie, tak czy siak, zamontujemy to, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a ja Wam chciałem w ten sposób pokazać coś absolutnie nowego, coś, czego jeszcze nie było na tym kanale, coś, co jest nową formą, nową formułą i czym warto się bawić tak naprawdę, bo ja uważam, ten tunel środkowy, powiem Ci, że jak się to światełko na nim załamuje, jak to...
Ten niebieski pracuje, co?
No nie, no w ogóle wow, jest absolutna trójwymiarowość. Partnerem tego odcinka była marka Quaro, czyli producent hamulców oraz elementów zawieszenia do Twojego samochodu.